Witam Was w moim już dwunastym odcinku.
Witam Was serdecznie w moim kolejnym odcinku. Dziś zajmiemy się Samsungiem.
Witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś zajmiemy się Samsungiem Galaxy S. Witam Was serdecznie. Witam Was serdecznie w moim dziewiętnastym odcinku. Witam Was serdecznie na moim kanale.
Cześć, witam Was serdecznie w moim drugim odcinku Tele. Witam Was serdecznie w moim trzydziestym odcinku jubileuszowym.
Witam Was serdecznie w moim kolejnym odcinku. Cześć, witam Was w moim już czternastym odcinku. Witam Was serdecznie w moim kolejnym. Witam Was serdecznie w mojej recenzji. Witam Was serdecznie na moim kanale Telesmartfon.
Witam Was w moim trzydziestym pierwszym.
Witam Was serdecznie w moim kolejnym odcinku.
Hej, witam Was serdecznie w moim...
Witam Was już w trzynastym odcinku. Witam Was serdecznie w moim kolejnym odcinku. Witam Was w moim już siódmym odcinku. Witam Was serdecznie w moim dwudziestym pierwszym odcinku. Witam Was. Dzisiejszym tematem do rozmów będzie. Witam Was w moim kolejnym odcinku poświęconym Witam Was serdecznie w moim już siedemnastym odcinku. Witam Was serdecznie w moim dwudziestym ósmym odcinku poświęconym smartfonom.
Witam Was serdecznie w osiemnastym.
Cześć, witam Was w moim kolejnym odcinku poświęconym. Witam Was w moim kolejnym odcinku poświęconym. Cześć, witajcie już w moim dziewiątym odcinku. Cześć, witam Was w moim kolejnym odcinku, już dziesiątym. Cześć, witam Was w moim kolejnym odcinku. Dziś zajmiemy się Motorolą.